Into a land of enchantment. Come, little children, the time's come to play. Here in my garden of shadows.
Siemanko, moi drodzy widzowie, ja jestem Mikuś, a to seria, którą zaczynaliśmy na moim pierwszym kanale, czyli Five Nights at Candy's w wersji remaster. Znowu będę musiał przechodzić to piekło. Da- dawno nie grałem w to. O nie.
You have one new message.
Dalej działa.
Hi, Noah. I'm the junior manager here at the restaurant.
<laughs>
I'm supposed to walk you through the job as our new security guard. From your resume, I can tell that you're already a well-experienced guard, but you know, it's protocol, so I have to walk you through the basics anyway.
Mm.
So, let's get started.
Jest szesnasta obecnie, chyba tak.
We have security cameras all around the restaurant, and if you bring up the camera panel, you'll be able to view the feed from each camera by pressing the camera buttons on the minimap.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy? Chyba ta.
Now, our lights are always off during the night, obviously, because it'd be a waste of power to leave them on all night. So to actually see something on the cameras, you can activate the camera system's night vision mode. You activate night vision by clicking on the button of whatever camera you're currently viewing. So for example, say you want to see what's on camera one. You bring up the camera panel, click on the button that says Cam oh one, and then to use night vision, you click on Cam oh one again.
No to działa.
Once night vision is activated, you can click on any of the other cameras and view them with night vision as well. And you turn it off the same way you turn it on.
No, pierwsze rano.
Now, night vision takes more power than regular vision, so make sure you use it sparingly.
Na razie chyba dwa animatroniki się teraz poruszają. Jest to Candy i Cindy.
Your first priority as a security guard here is to keep an eye on the animatronics. Those are really expensive machines, and we do not want them stolen. And you keep an eye on them through the cameras. We have quite a few animatronics here at Candy's. There's of course the cats Candy and Cindy, there's Chester the chimpanzee, there's the penguins, just lots, I tell ya.
To jest wielki Dongi Dong.
Uh, so, you also have three security doors in your office, each of which can be closed by pressing the door button by each door. These are in case you're in some sort of danger, but personally I just use them to shut myself off from the world when I need a break.
No to wiem, jak działa. Klawiatura nie działa, sama mysz.
But don't let me be your role model on that one.
Mm.
You need to remember that closing these doors takes power, and the longer they're closed, the more power they drain.
I muszę oczywiście uważać na samego pingwina.
Now, I know that sounds kinda backwards, but you have to trust me on that one.
Bo to jest najgorszy, taki wiecie.
I think it's something about the doors having an automatic fail-safe feature in case the power gets cut off, you know, so they open up if there's no more power.
Najgorsza postać w ogóle.
All I know for sure is that they do use more and more power the longer they're closed, so you don't want to keep them closed for too long at a time.
No to pod biurko się chowamy. Pingwin nas nie dorwie.
Now, uh, the reason I keep mentioning the power is because the restaurant uses a backup power generator at night, which only has a certain amount of juice in it. So anything from viewing the cameras to using the security doors takes power.
Dobra, druga rano. Przyspiesz to, synek.
You can see how much power you have left on the computer on the desk in front of you. Try not to run out of power. If you do, though, you won't be stuck in the office since the doors will always open up anyway. Oh, and uh, one last thing. The animatronics aren't completely turned off at night, so they might start walking around a bit.
Ja bym je wyłączył kompletnie, co nie?
But just be careful not to let any of them into the office, 'cause we have stuff in there we don't want damaged or anything. Though, don't bother with the ticket booth door. They won't attempt to get in through there. That should be all. You'll hear from me again on your next shift. Have a good night.
Dzięki, przyda mi się. Eee, także moi drodzy widzowie, nagrywam to jeszcze raz. Trzecia w nocy to chyba wszystko się zacznie, wiecie? Ale... O, kierwa. Aloha. Także więc, moi drodzy, widzi-, drodzy widzowie, widzicie? Za-, zaczynamy z wielkim przytupem, od razu Cindy się na nas będzie rzucała. Eee, jak ja już to widzę. Ty się, gnoju, nie ruszaj w ogóle z miejsca. No i... Przy FNAFie zawsze mam taki le-, e, stres, co nie? Że coś się s-, o! No, mam cię, synek. Chwila, od której on strony wchodził? Gdzie ona? Ona od prawej strony chyba będzie wijała. Dobra, tu mamy synka, tu mamy tą panią. Im się na świe-, na szczęście oczy świecą. To jest taki plus, ponieważ jak im się oczy świecą... Jak oczy mi się świecą... Czekajcie, na chwilę zamkniemy. Dobra, Cindy wróciła. Ale głupio sobie zużyłem energię. Ja muszę jeszcze raz opanować w ogóle mechanika FNACa. No bo ona nie należy do tych najłatwiejszych, rzecz jasna. Dobra, czwarta rano. To raczej będzie taka pierwsza noc będzie luźna.
A, ty na dziewiątkę przeszedłeś i ty będzie pewnie, synek, będziesz chciał nas brać od drugiej strony. A, i tutaj małpa będzie wychodziła z tego, co pamiętam. Nie pamiętam, jak się nazywała ta małpa. Dobra, ty jesteś na dziewiątce, więc na razie spokój. Hmm, myślę, że będzie ok. A teraz na ósemce, więc zmierzasz w stronę kamery siódmej i będziesz chciał już mnie tu, synek, obserwować, widzę z, to, z tego. Ty będziesz chciał iść albo od lewej strony, albo od prawej, bo ja nie pamiętam w ogóle jeszcze, które animatroniki którędy szły. Ale ta myszka dziwnie chodzi, co nie? Nie przyzwyczaiłem się jeszcze. Takie dziwne trochę jest to poruszanie. No, ty na ósemce, Cindy też spierniczy. Nie! Serio? Gdzie ona jest? Tutaj jest. Przynajmniej jeden z animatroników chociaż raz mi się pokaże w nocy. To wiem. Wiecie co? Ja nie będę tak na niego patrzył i wiem, że już on na pewno od lewej strony wejdzie. Wystarczy, że oczy mu się zaświecą i będę mógł od razu zamknąć drzwi. Aha. Hmm. Aloha. To sobie popatrzmy na siebie. Kiedyś to ja robiłem tak, że wiecie, że tak na dwie strony latałem w ogóle. I to było, no można powiedzieć, takie... Będę chciał uciec kamerą, tutaj mi się pokaże. I ona będzie bliżej. Nie wiem dlaczego, a to zawsze mnie stresuje. Dobra, i ona wyskoczy mi na twarz. Do tego da się przyzwyczaić. Jak normalnie w świecie da się do tego przyzwyczaić.
Ale, moi drodzy widzowie, noc pierwsza za nami. Mam nadzieję, że kolejne noce będą dla mnie o wiele lżejsze. Znaczy, no nie, no zawsze to jest tak, że poziom trudności z nocy na noc się zwiększa, więc no będę miał troszeczkę przerypane pod względem animatroników. Ale zdziwiłem się trochę, że w pierwszej nocy żaden animatronik mi nie wyskoczył. Może tak tak było, że w ogóle nikt nie był, nie zdążył mi dostatecznie blisko dojść. Chociaż widziałem, że małpa się już uaktywniła, a pingwina nie widziałem na kamerach, bo tam nie przeskakiwałem. Na początku patrzyłem te najważniejsze dla mnie kamery. No nie wiem, dobra. E, także więc dziękuję wam bardzo, moi drodzy widzowie, za oglądanie tego materiału. Widzimy się w następnej nocy w Five Nights at Candy's Remastered. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz komentarza, czy wam dana seria się podoba. Więc hejo!
To już ten czas, to już ta pora, żeby obudzić w sobie potwora. To właśnie teraz nastała ta chwila, żeby Dawid pokonał olbrzyma. To już ten czas, to już ta pora, żeby obudzić w sobie potwora. To właśnie teraz nastała ta chwila, żeby Dawid pokonał olbrzyma.